Siemano widzowie, z tej strony Dziubi i na samym starcie chciałbym was zaprosić na serwer sandmc.pl ANARCHIA FFA. Każdy ma tu równe szanse i żeby dostać darmową rangę Sand, wpisujecie sobie ukośnik kod Sand, to dostaniecie rangę Sand na 7 dni. I ten. <clears throat> Postaram się częściej robić filmy, bo trochę nie było mnie. Trochę długo, więc no. Pamiętajcie, kod start, sandmc.pl. Wbijajcie na serwer i mam dla was nawet mały konkurs. Co wy na to, żeby mogę wam rozdać jedną koronę anarchii plus wędkę nielota. To będzie konkurs, jedynie co trzeba zrobić, to sub, like i oczywiście napisać w komentarzu fajny film lub coś w tym stylu i swój nick. A, i musicie wejść na SandMC. Dobra, więc pa.